To jest dom warty sto milionów złotych na Brookhaven R P i w dzisiejszym odcinku porównamy sobie mieszkanie w tym domu z willą za dwadzieścia pięć milionów złotych, z prywatnym basenem i wieloma sekretami. I z wieloma różnymi innymi domami, ale najpierw zaczynamy od tej rudery za jednego dolara. Zobaczcie na to. To jest bardziej szopa niż dom, no ale zobaczmy, co mamy w środku. Wbijamy do środka tego przepięknego y, domu, do tej przepięknej szopy i <laughs> co to jest? To jest w ogóle puste totalnie. Tu mamy, ej dobra, ale zobaczcie, mamy nawet takie meble do kuchni. <laughs> Nawet spoko, trochę są dziurawe, ale trudno. Nie, no ale beznadziejne to jest, patrzcie na to. Dziury w ogóle w dachu są. Jak tu będzie padał deszcz, to przecież zamarzniemy tutaj. Będziemy cali moksi, masakra, dobra, nie, ten domek jest beznadziejny. W ogóle gdzie tutaj jest jakaś łazienka? Nie wiem, nie rozumiem tego. Ale w sumie jak sobie tak myślę, to widzowie, w tym domu jest dosłownie wszystko na miejscu, bo zobaczcie, y, kuchnia, łazienka, sypialnia, y, pokój, dosłownie wszystko tutaj jest po prostu w jednym pomieszczeniu, to jest epickie. Nie no, tak szczerze to totalnie beznadziejny ten domek. A ty, Kaczuszko, co o tym myślisz?
Ten domek jest beznadziejny, tak jak twoje filmy.
Przestań mnie ciągle wyzywać, mam cię dość, rozumiesz? Za chwilę cię tu zostawię w tym domku. A wiesz, że na koniec tego odcinka zobaczymy domek za sto milionów?
Ej, ja też chcę zobaczyć ten domek, nie wyrzucaj mnie, proszę.
Dobra, to bądź grzeczna na dzisiejszym odcinku. W ogóle, e, widzowie, ja muszę siku zrobić koniecznie, bardzo szybko. Tylko nie wiem za bardzo gdzie, tutaj nawet nie ma toalety, muszę coś wymyślić. O, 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 dobra, e, sikanie do basenu, to jest najgorsze, co można robić, ale nie wiem, po co to zrobiłem. Uciekam z tego domku, mam go widzowie dość. Teraz lecimy do domku za tysiąc dolarów, czyli widzowie będzie to... Przyczepa! Dam, dam, dam! Patrzcie na to, w ogóle mamy jeszcze ozdobione na Halloween. Tutaj jest wszystko widzowie w zestawie. Dobra, ocenimy na, na razie sobie tutaj ogród, tak? Więc mamy tutaj stoliczek, mamy grilla, możemy palić, bardzo fajnie. Mamy ognisko, mamy leżaczki. Ej, nawet własne jacuzzi, co jest grane? Aha, tylko że ono nawet nie działa, widzowie, nawet się nie da tego odpalić. Masakra jakaś. Ej, o nie, o nie, o nie, o nie, grill się tutaj pali. E, dobra, udajemy, że tego nie widzimy, może nic się takiego nie stanie. Może nam się nie zapali dom. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Kuchnię. Ej, ta kuchnia naprawdę fajnie wygląda. W sensie jest taka dosyć duża. Jezus Maria, tu się dalej pali. E, dobra, co my tutaj mamy? Mamy tutaj pufy, kanapy. A gdzie jest telewizor w tym domu? Czy my nie mamy telewizora? A jest telewizor, dobra, włączmy go, zobaczymy. Ej, nie, to nie działa, w tym domu nawet nie ma prądu. Tutaj jacuzzi nie działa, <laughs> nie działa telewizor, to jest jakaś masakra. Okej, ale przetestujmy to łóżko, zobaczymy, bo ono wygląda bardzo fajnie, jest na takim podejście. Dobra, ej, jakie ono jest wygodne. A ty, Kaczuszko, co sądzisz o tym łóżku?
To najwygodniejsze łóżko, jakie widziałam w moim całym życiu.
No serio, jest mega fajne. Oh.
Ercio! Ercio, wstawaj! Zasnąłeś! Przecież miałeś sprawdzać dom za milion złotych.
E, co jest? Przepraszam, Kaczuszko, o kurde, faktycznie jest noc. Nie za milion złotych, tylko za sto milionów. Co się tu dzieje, widzowie? To łóżko było takie wygodne, że ja zasnąłem po prostu, o mój Boże.
Aż się zrobiło ciemno, no dobra, nic, ale w takim razie za to łóżko naprawdę mega plus dla tego domu, bo jest serio mega wygodne i było warto, za tysiąc złotych. Tutaj mamy łazienkę, dosyć mała jest, ale może... Ej, dlaczego tutaj nie ma... Ej, co jest grane? Tu nie ma zlewu? Nie ma umywalki. Robicie, widzowie, na kibelku coś i nawet nie możecie umyć rąk. To jest straszne, musicie chodzić do kuchni i, obserw- i obserwować, jak się pali to y, ognisko. No coś pięknego. Dobra, ten dom jest bardzo dziwny, ale za to, że ma takie epickie łóżko, to dajemy mu siedem na dziesięć, bo będą dużo lepsze domy w tym odcinku i teraz lecimy do następnego. Będzie to domek za pięćdziesiąt tysięcy, a właściwie będzie to mieszkanie, które będzie mega ekskluzywne i za chwilkę to zobaczycie. Ale zanim przejdziemy do tego epickiego mieszkania za pięćdziesiąt tysięcy, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, bo naprawdę bardzo mnie to cieszy i też zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, bo zbliżamy się do sześćset pięćdziesiąt tysięcy i będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny, także dziękuję i zapraszam do oglądania. Dobrze, widzowie, lecimy do tego mieszkania za pięćdziesiąt tysięcy, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Jak widzicie, tutaj tak to wygląda i pyk, dobra, zobaczmy na to. Hmm. Dobra, dosyć spore jest to mieszkanie, zobaczymy, jak to wygląda, tylko nie za bardzo jeszcze wiem, dlaczego ono kosztuje aż pięćdziesiąt tysięcy, ale dobra, mamy tutaj bardzo duże to takie e, kanapy, widzowie, na której możemy siedzieć i oglądać sobie wielki telewizor, który działa, jest! W końcu nam działa telewizor, widzowie, w mieszkaniu, coś pięknego. Dobrze, mamy też kominek, który w końcu się nie pali i nie wywoła pożaru domu jak ostatnio. Tutaj mamy taki dosyć mały stół w sumie. Ej, dlaczego to mieszkanie kosztuje pięćdziesiąt tysięcy? Ono wcale nie jest tyle warte. Dobra, tutaj mamy sypialnię, zobaczmy, jakie będzie łóżko.
Ercio, wstawaj, nie możesz znowu zasnąć, wstawaj szybko!
Dobra, przepraszam, może masz rację, faktycznie, nie powinienem lepiej już spać, bo jeszcze nas zostanie drugi dzień.
No właśnie, a ja się nie mogę doczekać domu za sto milionów.
No dom za sto milionów jest mega epicki, także nie dziwię się, że się nie może doczekać. Dobra, tutaj mamy kuchnię, która w ogóle mi się nie podoba, tak szczerze. Też jest dosyć spora i dlaczego tutaj są jakieś wielkie krzaki na tej kuchni? Nie rozumiem. Ktoś tutaj sadzi sałatę w swojej własnej kuchni i na przykład chce sobie zrobić zupę z sałatą, to wyciąga sobie stąd sałatę i wdaje do garnka. Nie wiem, <laughs> mo może tak to działa, widzowie, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dla mnie kuchnia jest po prostu beznadziejna, ale okej. Tutaj mamy y, komputer, możemy siedzieć na komputerze y, i sobie grać. Dobra, no dobra, tutaj mamy podwójne łóżko, czyli jest taka druga sypialnia właśnie, bardzo, bardzo fajnie. Co my tutaj mamy dalej? Dobra, kolejna sypialnia. Trzy sypialnie w jakimś y, głupim mieszkanku, widzowie, nie rozumiem tego. I za trzy sypialnie płaciły pięćdziesiąt tysięcy, już nie wiem, mogliby zrobić jakiś pokój gier czy coś takiego. Dlaczego to kosztuje pięćdziesiąt tysięcy złotych?
Ercio, bo to mieszkanie jest w centrum miasta. Dzięki temu, że tu mieszkasz, masz wszędzie blisko.
Ej, faktycznie, dobra, ej, ty dzisiaj nawet jesteś pomocna, dlaczego mnie dzisiaj nie wyzywasz jak zawsze?
A, bo mam dobry humor.
Dobra, no to bardzo dobrze. Ej, ta Kaczka dobrze powiedziała, to mieszkanie może być takie drogie, dlatego że jest w centrum miasta i kiedy sobie wyjdziemy z niego, to mamy wszędzie dosłownie blisko, na spawna, do policji, do banku, wszędzie. Dobra, jeszcze nie sprawdziliśmy jednego pomieszczenia, także co my tam mamy? Łazienkę, no oczywiście, dobra. Ej, tutaj mamy, w końcu mamy umywalkę, jest, możemy umyć rączki, bardzo dobrze.
Tu mamy okienko, bardzo fajnie. Y, Co mamy dalej? Dobra, tutaj taki wielki prysznic. Ej, ładny prysznic, naprawdę mi się bardzo podoba. Tu mamy toaletkę, jakąś półeczkę, dobra, no jest w miarę git. Y, Nie wiem, czy jest warte to mieszkanie pięćdziesiąt tysięcy, tak szczerze mówiąc. Jakby, nie wiem, kosztowało dwadzieścia, to może by było warte, ale tak to, ach, tak średnio bym powiedział, widzowie. Dobra, ocenka tego mieszkanka to jest też siedem na dziesięć, bo ogólnie jest lepsze niż tamta przykrzepa, bo ma dużo więcej rzeczy, ale jest też dużo droższe i moim zdaniem nie warto płacić pięćdziesiąt tysięcy za to. Dobra, lecimy dalej y, do następnego domu, który już jest mega, mega epicki. Jak to zobaczycie, to pff, wow, naprawdę. Okej, na szczęście zrobił się już dzień i widzowie, następny domek, jaki tutaj mamy, to jest, uwaga, uwaga, dom za dwieście pięćdziesiąt tysięcy i jest to, uwaga, domek na drzewie. Patrzcie na to, to jest po prostu przepiękne, naprawdę, ja w to nie wierzę. Naprawdę niesamowite, domek na drzewie za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Tu również mamy jakieś ozdóbki na Halloween, no coś, widzowie, pięknego. To jest jak jakiś domek dla małp, naprawdę, albo dla, jak dla jakiegoś Tarzana. Coś pięknego, naprawdę, dobra, zobaczmy, co mamy w tym domku. Okej, mamy dwie piękne dynie, coś pięknego, naprawdę. Dobra, wchodzimy i uwaga, co my tu mamy? Aha, na, po prostu na środku domu, widzowie, mamy tutaj taki konar, no świetnie. Mamy też telewizor, what is this? Dlaczego tutaj się jakieś króliki całują? Co to jest w ogóle? Nie no, ten domek jest mega sus, widzowie, mega sus domek. Wyłączam ten telewizor, co to w ogóle było? Mega sus, dobra, tutaj mamy kuchnię, która jest dosyć spora i fajna w sumie. Tu mamy stoliczek, który jest bardzo malutki. E, no, nie wiem, mały jest jak na dwieście pięćdziesiąt tysięcy za dom. Ej, tu mamy jeszcze piętro na dół, o mój Boże, dobra, tutaj mamy sypialnię, what? Ej, dobra, to jest epickie w ogóle, patrzcie, jakie widoki, zobaczymy, jakie widoki będą na samej górze, bo jeszcze mamy trzecie piętro na samej górze. Tu mamy co? Pralnia, okej, czyli taka pralnia i jakaś przechowywalnia rzeczy. I tutaj też mamy jakiś konar drzewa, no dobra, <laughs> mega dziwna rzecz. Zobaczmy, jak wygląda widok na samej górze i co my tam w ogóle znajdziemy. Uwaga, dobra, tutaj mamy kominek, który, zobaczymy, czy się nie zapali to, ten dom. Dobra, na szczęście się nie zapalił, ale to jest mega ryzykowne, bo jakby się drzewo zapaliło, to masakra, nic by z tego domu nie było, nie zostało. Dobra, tu mamy łazieneczkę, e, no zwykła łazienka w sumie, nic tutaj nie ma takiego, co by było warte dwieście pięćdziesiąt tysięcy, także nie wiem, no w sumie za te widoki to ja bym dał dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczcie na to, jak to po prostu przepięknie wygląda, mamy widok na całe miasto, w sensie tutaj akurat na jakieś, na obrzeża miasta, ale z drugiej strony mamy widok na miasto, no i przepięknie to naprawdę wygląda, także dwieście pięćdziesiąt tysięcy, moim zdaniem warto za same te widoki, naprawdę. Mamy też tutaj komputerek, ale już go nie włączam, żeby jakieś mi tutaj dziwne rzeczy nie wyświetliły, bo jak na telewizorze się jakieś całujące kaszki wyświetliły, to kto wie, co będzie dalej. Dobra, czy w tym domu mamy coś jeszcze? Y, w sumie nic takiego. Jedyne, co jeszcze widziałem, co jest bardzo dużym minusem, to tutaj, że mamy taki safe, widzowie, na wierzchu. Po prostu mamy na wierzchu safe i możemy go otworzyć i wziąć kasę. Bez sensu. W domu za dwieście pięćdziesiąt tysięcy powinna być jakaś mega ochrona tego safe'u, żeby nikt nas nie okradł. No ale dobra, za widoki uważam, że jest mega warto zakupić. Y, I uwaga, ocenka tego domu moim zdaniem to jest takie siedem i pół na dziesięć. Myślę, że to będzie dobre. Dom za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, bardzo drogi, ale też bardzo, bardzo fajny. Chociaż zależy, kto co woli. Dobra, także z tego domu wychodzimy. Ziub, lecimy. A, widzowie, ale upadłem. O mój Boże.
Ach, jak ja mam teraz wstać? Chyba się połamałem, widzowie. Ach, dlaczego ja stąd skoczyłem? Tutaj przecież była drabina. Ach, dobra, udało mi się wstać. Nie mogę tak więcej robić, bo następnym razem moim następnym domem będzie szpital. Okej, i dom, który teraz zobaczycie, to jest najmocniejszy dom, który do tej pory był pokazany w tym odcinku. Dom za milion złotych. I on wygląda w ten sposób. Mega willa, widzowie, ale wy nie wiecie, co jest w środku tego domu. Jest przeepicki, ponieważ, widzowie, kiedy wejdziemy sobie pod ziemię, to patrzcie, co tutaj jest. Prywatne boisko. No po prostu coś niesamowitego, a to boisko zamienia się również na basen, także będziemy mogli mieć prywatny basen pod domem. Coś niesamowitego i za milion moim zdaniem to będzie mega dużo warte, ale zobaczmy, jak ten domek wygląda w środku. Ma tutaj takie dwie kanapy, ma telewizor, no to zwykłe w sumie rzecz. Zobaczymy, czy telewizor działa. Działa, dobra, na szczęście wyłączam go, żeby nie było jakichś dziwnych rzeczy. Nie, znowu te króliki, wypadł króliki. <laughs> Przestańcie się całować na moim filmie.
Ej, Ercio, dlaczego to wyłączyłeś? Ja chciałem to oglądać.
Co ty chciałeś robić? Oglądać kaczki, które się całują?
To nie były kaszki, tylko króliki i tak chciałem je oglądać.
Weź się zastanów, człowieku, nad sobą. Jesteś jakąś kaczką w ogóle. Dobra, nieważne. Lecimy, widzowie, teraz dalej. Mamy kuchnię tutaj, która jest w sumie fajna, mi się bardzo podoba. Jest dosyć duża i no, okej, tutaj mamy też duży stół w końcu, bo wszędzie były jakieś małe, małe stoliczki. Nawet gości się nie dało zaprosić do tego domu. No i był bardzo mały stolik. Tutaj mamy duży stół za milion złotych, no to już jest bardzo fajnie. Dobra, tutaj mamy co? Wyjście na dwór i mam tutaj taki tarasik, na którym nic nie ma, naprawdę nawet nie ma grilla. Aha, ale beznadziejne. Dobra, ale może będzie gdzieś na tarasie u góry. Tutaj mamy sypialnię, no to zwykła sypialnia, w sumie duże okna, bardzo fajnie. Tutaj nie ma za bardzo takiego. Ej, tutaj mamy, ej, widzowie, pokój gamingowy. Znaczy to nie jest pokój, tylko jakieś stanowisko. No nie, to jest po prostu zwykły komputer, tam gdzie zawsze. Jakie delfiny fajne, dobra. Lecimy dalej, tutaj mamy łazienkę, no to zwykła łazienka, mamy taką wannę, albo to jest prysznic. Nie wiadomo, co to jest, widzowie, może wanno prysznic, nie wiem. Dobra, lecimy teraz na górę, ponieważ ten domek ma własną windę. Chcieliście mieć własną windę w swoim domu, to jest po prostu coś pięknego. Ja bym chciał na przykład. Dobra, i u góry wygląda to w ten sposób. Tutaj mamy, o właśnie, wyjście na taras, ale on jest znowu pusty. Dlaczego tutaj nie ma grilla ani jacuzzi żadnego w domu? Niby na dole jest basen tak naprawdę prywatny. No ale dobra, zobaczmy dalej, co my tutaj mamy. Dobra, tu jest sypialnia zwykła i tutaj jest prywatna łazienka. Nie no, nawet spoko, tutaj jakaś półeczka. Yy, dobra, to nawet git wygląda. O, tu jest, zobaczcie, mamy też jacuzzi w tym domu. Tylko czy ono działa? Uwaga, uwaga, uwaga. Działa, dobra, ej. Robi nam bąbelki i działają nawet światełka. Ej, dobra, to jest już mega. Mamy też bardzo fajny widok na miasto, jak widzicie, także naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Lecimy zobaczyć, co jest dalej w następnych pomieszczeniach u góry. Tutaj mamy co? Yy, kolejną łazienkę. Strasznie dużo łazienek w tym domu. Tu mamy podwójne łóżko, no to bardzo fajnie. W ogóle ten, kto mieszka tutaj u góry, na tym łóżku, to ma taki widok epicki. Bardzo, bardzo fajnie. Tutaj mamy kolejną sypialnię. Bardzo dużo sypialni, bardzo dużo łazienek. Yy, nie mam pojęcia, po co aż tyle tego. Ale uwaga teraz, widzowie, najważniejsza rzecz w tym programie, uwaga, uwaga, a właściwie w tym domku. Patrzcie na to, prywatne boisko do grania w kosza, to jest niesamowite. Zobaczymy, czy trafię, uwaga, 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 pyk. Dobra, y, dobra, to było słabe. Próba numer dwa, pyk. I nie trafiłem.
Och, dobra, ja się chyba nie nadaję do aż takiego drogiego domku, bo <laughs> nawet nie mogę trafić. O, nie, no nie mogę trafić. Dobra, ale wiecie co, tutaj tym przyciskiem możemy sobie zmienić, żeby to był, widzowie, basen. Także klikamy to. Widzowie, patrzcie na to, dobra, mamy... Ej, serio? Ja myślałem, że ten basen będzie dużo większy. Myślałem, że on będzie na całą tą podłogę tutaj, a to jest dosłownie tylko taki malutki basenik. Nie, no ej, trochę się zawiodłem na tym, tak szczerze. Za milion dolarów, no nie wiem, w sensie za milion złotych. Dobra, mamy zjeżdżalnię, to jest fajne, mamy... Ej, dobra, te skoki są epickie. Zobaczymy, najpierw skoczymy z tego małego. Wow, aż się obiłem o ścianę. <laughs> Tak się o sufit. Dobra, lecimy teraz na wyższy poziom. I uwaga, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Uwaga, i zium! Dobra, nie, fajny jest basen jednak. Jest taki dosyć głęboki, co prawda dosyć mały, ale fajny. Dobra, no to niech będzie, e, nie wiem, czy milion złotych jest warty tego domu, to już nam, musicie napisać wy w komentarzu. Napiszcie, czy ten dom jest warty milion złotych, waszym zdaniem, moim zdaniem, e, no nie bardzo, tak osiemset tysięcy bym dał. Lecimy teraz do następnego domku. Dobrze, widzowie, w tym momencie przyszła pora na mieszkanie. Tylko że to nie będzie takie zwykłe mieszkanie, bo właściwie będzie to apartament, a mianowicie apartament za dwadzieścia pięć milionów i zobaczcie, jak on wygląda. On zajmuje dwa piętra tutaj i mamy nawet wyjście na dach i już możecie zobaczyć mniej więcej, jak to tutaj wygląda. Jest przeepickie, także naprawdę musimy to zobaczyć. Uwaga, trzy, dwa, jeden, jak to będzie wyglądać? What? Mamy swoją własną fontannę. Ej, wyobrażacie sobie mieć mieszkanie z własną fontanną? Zobaczcie, jakie to jest w ogóle duże, dwupiętrowe, tu jest mega dużo pokoi, coś pięknego, naprawdę. Tu możemy sobie siedzieć na kanapach, mamy przeduży telewizor, naprawdę. W sensie nie jest aż taki duży, ale tutaj jest to przeszklone i to naprawdę bardzo fajnie wygląda, bo mamy telewizor z widokiem na miasto i w końcu nie ma tych całujących się zwierzątek. Tylko mamy słodziutkie pieski, także bardzo dobrze. E, dobra, tu mamy fontannę, o mój Boże, jakie to jest królewskie, widzę, to jest mieszkanie dla królów. Tutaj mamy miejsce do siedzenia na komputerze, bardzo fajnie, mega duże okna, wszystko tutaj jest widać pięknie. Nie to co w tamtym mieszkaniu, dobra, ej, szczerze to mieszkanie mi się chyba jeszcze bardziej podoba niż tamten dom, ale dobra, nie wiem, tak się kosztuje aż dwadzieścia pięć milionów, czy to tylko za tą fontannę? <laughs> Trochę dużo jak za fontannę, no ale dobra, mamy ogromną wannę, o mój Boże, dobra, ej, to jest przeepickie, widzowie. Dobra, łazienka nie jest jakaś mega duża, ale wanna jest mega ogromna. E, dobra, zobaczmy, co tutaj mamy dalej na dole. Tu mamy jeszcze jakieś pomieszczenie, uwaga. Dobra, tu jest pokój jakiś dla chyba dla gości, czy coś takiego. Taki dwupiętrowy pokój, też z pięknym widokiem, naprawdę wi-, widoki tutaj są przeepickie. Zobaczymy, co my ma tu-, Zobaczymy, co mamy tutaj dalej i tutaj są jeszcze dwa pomieszczenia, o mój Boże, dobra, tu mamy sypialnię, również super widok. I tutaj też jest sypialnia i jeszcze jest łazienka, co to jest? I w ostatnim pomieszczeniu jest toaleta, co jest grane? Nie no, to mieszkanie, widzowie, przeepickie, naprawdę, to takie robi wrażenie na mnie, bo są mega widoki, naprawdę, przeepickie widoki. To mieszkanie jest po prostu ogromne, ma swoją prywatną e, fontannę, widzowie, prywatny basen, co za chwilę zobaczycie tutaj już u góry, jak możecie zauważyć. I ma też prywatną bibliotekę, zobaczcie na to, tutaj u góry. U góry jest prywatna biblioteka, tak to właśnie wygląda, tylko ta biblioteka ma jeszcze sekret, widzowie. Kiedy klikniemy sobie na pewną książeczkę, to zobaczcie na to, możemy, a nie, tutaj musimy kliknąć, dobra, to zobaczcie, sekretne pomieszczenie z sejfem, także nikt nas nie okradnie, ponieważ znaleźć to, to jest po prostu nie, nierealne, totalnie. To, że nas ktoś okradnie, to jest naprawdę niemożliwe. Mamy sekretne pomieszczenie do sejfu, mamy prywatną bibliotekę, gdzie jest milion książek chyba, miejsce do czytania, po prostu coś pięknego. U góry też mamy kuchnię, która jest bardzo duża, bardzo ładna, mi się naprawdę bardzo podoba i powiem wam, że to jest chyba najlepsze mieszkanie, jakie do tej pory widzieliśmy w tym odcinku. Naprawdę, mi się mega podoba. Mieszkanie królewskie, coś pięknego. Tutaj mamy też bardzo duży stół, jak widzicie. Kolejne wyjście do góry, jednak jest cztery piętra w tym domu, widzowie, coś pięknego. I tutaj mamy, widzowie, prywatny basen w naszym mieszkaniu. To mieszkanie jest dużo, dużo lepsze od poprzedniego domu, widzowie. Zobaczcie na to, jak to pięknie wygląda. Tu w ogóle mamy jakieś ognie, to po prostu przepięknie wygląda. Tutaj możemy sobie wyjść, mamy leżaki własne. Leżymy na leżaczku i patrzymy, widzowie, w sufit. Coś pięknego, bo mamy przeszklony sufit, piękne widoki na miasto, na obrzeże miasta, prywatny basen, prywatna biblioteka, sekrety. Wielka kuchnia po prostu, prywatna fontanna, wielki telewizor, najlepsze mieszkanie, jakie tutaj widziałem, naprawdę. Chciałbym w takim mieszkać w prawdziwym życiu, bo to jest mega ekskluzywne, królewskie mieszkanie. Tutaj dziesięć na dziesięć, dla mnie to naprawdę mega zrobiło wrażenie. Możecie dać znać w komentarzu, jak wy oceniacie to mieszkanko, po prostu coś pięknego. Zobaczcie, jakie widoki, no nie, to jest niesamowite, naprawdę niesamowite. dwadzieścia pięć milionów za mieszkanie, ale naprawdę bardzo, bardzo warto. Także to było mieszkanko za dwadzieścia pięć milionów i teraz lecimy, widzowie, do następnej rzeczy, czyli dom na prywatnym jeziorze za pięćdziesiąt milionów. Uwaga, patrzcie na to. Okej, widzowie, i teraz przyszła pora na dom za pięćdziesiąt milionów, a właściwie jest to jedna wielka wieża. Zobaczcie na to, ma cztery piętra, ma garaż i jest ona na prywatnym jeziorze. I w ogóle ten jacht też należy do tego domku, także zobaczcie, jak to po prostu przepięknie wygląda. I teraz sobie to przetestujemy. Na tą chwilę moim zdaniem będzie to najlepszy chyba domek, także zobaczymy, jak on tutaj wygląda. Mamy tutaj taką prywatną wyspę, y, z jakimiś tutaj, widzowie, leżaczkami i tak dalej. Mamy duży podjazd do domu, y, tutaj do garażu, także zaraz, zaraz sobie to y, sprawdzimy. I mamy bardzo duży garaż. Myślę, że z dwa autka tutaj się na spokojnie zmieszczą i może jeszcze jakiś motor albo rower czy coś takiego. Mamy dwie pralki y, tutaj w garażu, także naprawdę bardzo fajnie. Tutaj mamy takie wyjście, możemy coś tu zrobić. A, zgasić światło, dobra. I w ten sposób wygląda, widzowie, pierwsze piętro naszego domku. Mamy tutaj ozdobione na Halloween. I co? My mamy naprawdę dosyć sporą kuchnię, ponieważ tutaj jest spory blat. Y, no tutaj nie ma za dużego miejsca, ale mamy lodówkę, mamy piekarnię, no naprawdę wszystko jest. Zobaczcie, jak to jest po prostu Pięknie tutaj ozdobione. Zobaczcie, jak to tutaj jest pięknie oszklone wszystko. Mamy naprawdę piękne widoki. Zobaczymy, jakie będą widoki na samej górze. To na pewno będzie epickie. Mamy bardzo malutki stolik, co jest bardzo dziwne, bo tylko dla dwóch osób. No ale dobra, może u góry będzie większy. Także to jest pierwsze piętro. E, za chwilkę sobie sprawdzimy, co jest na ogrodzie. E, dobra, wchodzimy tutaj i uwaga, uwaga. Dobra, i mamy tutaj dwie kanapy, które w sumie no nie są aż takie bardzo wygodne. W porównaniu z innymi domkami to wcale nie są aż takie dobre te kanapy. No ale okej, mamy dwie kanapy, niech będzie. Mamy też taki telewizor, to no jest zwykły telewizor w sumie, myślałem, że będzie jakiś większy. No ale dobra, niech będzie. I mamy tutaj e, różne programy, działa telewizor, także bardzo dobrze. Mamy kominek, który też działa. Zobaczymy, jak się dom nie spali, także to jest też y, test. Dobra, tutaj mamy takie okno, przez które nie możemy wyjść. <laughs> Dobra, tutaj mamy drabinę i uwaga, co my tutaj mamy? Dobra, mamy pierwszą sypialnię, tak to wygląda. Wow, jaka ozdoba fajna, taki pająk. Tu mamy pierwszą sypialnię, mamy łóżko, ale nie będę się już kładł, bo <laughs> no wiadomo, jeszcze zasnę. Ej, właśnie, gdzie jest moja kaczuszka? No dobra, będę musiał ją potem poszukać. Y, Okej, na razie tutaj mamy y, komputerek, także tak to właśnie wygląda. Tu mamy jakąś szafeczkę, kurde, nic takiego nie ma za bardzo, przez to ten dom miałby być warty pięćdziesiąt milionów. Jedynie co, to faktycznie jest tutaj na jeziorze, no i to, to jest właśnie wszystko. Dobra, to jest chyba na samej górze, tak. Okej, i tutaj mamy co? Łazienkę w ogóle, o mój Boże, jaka dziwna łazienka, widzowie. Kąpiecie się tutaj i wszyscy z miasta widzą, że wy się kąpiecie, to jest beznadziejne. No fajnie ten domek, bo jest taki na jeziorze, tu mamy łazienkę, wszystko, tylko że jest strasznie niewygodny, bo ogólnie tutaj trzeba wchodzić po drabinach. Za to bardzo wygodne są koszuleczki ze sklepu Ercia, także bardzo polecam, link w opisie. Bluzy, koszuleczki, zaraz się zbliża zimna pogoda, także naprawdę bardzo polecam, bluzy są cieplutkie, bardzo przyjemne. No i bardzo polecam, ja sam mam takie, także naprawdę bardzo fajnie i bardzo często chodzę, także polecam, link w opisie. Sklep Ercia to najlepszy sklep. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy safe jeszcze, widzowie, który jest w ogóle nieukryty. Nie no, szczerze bez sensu, totalnie bez sensu. A, co się tu stało? Dlaczego ten domek zniknął? E, dobra, ten domek jest jakiś nawiedzony, widzowie. Nie mam pojęcia, co się tutaj stało w ogóle. I dlaczego ten domek zniknął? On jest chyba jakiś nawiedzony i to jest straszne. Powiem wam tak, dziwna sprawa, dziwny domek i szczerze mi się to średnio podobało, bo bardzo ma mało jakichś takich bajerów, jak za widzowie pięćdziesiąt milionów. Ogrodu wam w sumie jeszcze nie pokazałem, ale jedynie co tam było to jakieś jacuzzi, chyba dwa, dwa, dwa jacuzzi było i jeden grill, także czy dwa, czy dwa, kurde. Także nie wiem, czy dwa jacuzzi są warte pięćdziesiąt milionów, no moim zdaniem nie. Jedynie co tutaj jest fajnego, to że jest po prostu na jeziorze, no i tyle. Także tutaj ocenka pięć na dziesięć, moim zdaniem ten domek, no taki mech, taki mech widzowie. Ale spokojnie, ponieważ teraz przechodzimy do epickiego domu, ostatniego już, a właściwie będzie to rezydencja, wielka willa za pięćdziesiąt milionów. Czy jesteście na to gotowi? I ostatni domek w dzisiejszym odcinku, widzowie, a mianowicie jest to wielka rezydencja, wielka willa za sto milionów złotych. Zobaczcie na to, to ma dosłownie prywatne miejsce, prywatne lądowisko dla helikopterów.
Przeogromny domek, przeogromny basen w ogóle i naprawdę mega super widoki, bo zobaczcie, w jakim miejscu jest ten domek po prostu. Na samej górze miasta, mega epicko. To będzie najlepszy domek, jaki tylko powstał. Tutaj mamy prywatny helikopter, do którego nawet nie umiem wsiąść, bo nie umiem nim prowadzić. <laughs> Tak się nawet nie będę próbował, bo jeszcze się rozbiję i trafię do szpitala, a tego byśmy nie chcieli. Otwieramy sobie, widzowie, ten tutaj i zobaczcie na to. Tutaj mamy wejście, mamy przeogromną kanapę, zobaczcie, jak ona wygląda. Mega epicka, naprawdę mega epicka kanapa. Tutaj to się chyba z jedenaście osób zmieści. Zobaczcie, jak dużo mamy w ogóle miejsc do siedzenia w kuchni. Mamy przeogromny blat, naprawdę wielka kuchnia. Stolik co prawda jest bardzo malutki, ale to nie szkodzi, bo tutaj, tutaj mamy bardzo dużo miejsca, mamy dużą kanapę, także naprawdę y, tutaj nie ma problemu. Mamy ogromny telewizor, który w ogóle, zobaczcie, wisi na takich sznurkach. To jest w ogóle coś dziwnego, ale bardzo fajnie, nie widziałem wcześniej czegoś takiego. I tutaj mamy takiego shopa <laughs> w, ty, w tym, w telewizorze. Także bardzo fajnie. Zobaczymy, co mamy dalej, widzowie. Tutaj mamy, o, tu jest duży stół, zobaczcie. Także mamy naprawdę bardzo dużo miejsca do siedzenia, do jedzenia. Bardzo, bardzo fajnie. Tutaj mamy takie miejsce do spotkań, czy do chillowania właśnie. No, także tak to tutaj wygląda. Mamy piękne widoki, bo tak naprawdę wszystko jest tutaj przeszklone w tym domu. A główne wejście jest ogólnie tutaj. No, tędy się właśnie wchodzi, tak to wygląda. Także tu jest główne wejście, możemy sobie wejść do góry. A tutaj mamy przeogromne garaże, widzowie, dla miliona samochodów. Tutaj podobno zmieści się ponad sto samochodów, także naprawdę przeepicko. W tym domu naprawdę mieszkają już totalni, totalni króle. Na tą chwilę ten dom jest dla mnie najlepszy po prostu pod słońcem. Dobra, wchodzimy sobie tutaj. E, tutaj już byliśmy oczywiście. Na dole jeszcze mamy tutaj taką łazienkę. E, w sumie tutaj mamy tylko toaletę i umywalkę. Nie ma tutaj żadnego prysznica. Pewnie będzie gdzieś u góry czy coś. W tym miejscu mamy wielką sypialnię. Zobaczcie, w ogóle z własnym telewizorem. W żadnym chyba jeszcze domku nie było w sypialni telewizora osobnego, a tutaj jest. Mamy też kanapę, naprawdę bardzo fajna rzecz. Mamy kolejną kanapę, mamy tutaj takie fotele, mamy kominek, no mega epicko, naprawdę. Wyjście oczywiście na tarasik z basenem, naszym tutaj pięknym basen jest tutaj przeszklony, wszystko jakby pod spodem widać, także naprawdę bardzo fajna sprawa. Tutaj jeszcze mamy w ogóle łazienkę, to jest w ogóle przeepickie, naprawdę mi się to mega podoba. Tu mamy, yy, o kurde, tu mamy, zobaczcie, wannę i jeszcze prysznic, mamy dwie rzeczy, przeepicko. W osobnym pomieszczeniu mamy toaletę, yy, także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I tutaj, wow, jaka wielka garderoba. Tyle ciuchów by się tu zmieściło, że normalnie szok, widzowie, naprawdę to jest niesamowite. Okej, i tutaj mamy dwa wyjścia do góry, mamy dwa, dwie jakby schody, dwa schody i także nie wiem, jak to powiedzieć. No dwa wyjścia do góry po prostu, mamy kilka tutaj schodów do wyboru, możemy sobie wyjść, którą stroną mamy ochotę. Tutaj również wielka kanapa, na której możemy siedzieć, wielki telewizor, no coś po prostu pięknego. I najlepsze, coś czego jeszcze nie było w żadnym domku chyba, bo nie kojarzę, to prywatna siłownia. No był basen prywatny, jacuzzi, było nawet boisko, basen i tak dalej, ale siłowni prywatnej to jeszcze chyba nikt nie miał, a w tym domku jest. I zobaczcie, jak to po prostu przepięknie wygląda. Nie jest jakaś mega duża, ale najważniejsze, że jest. Możemy wyciskać sobie i naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Tu mamy drugi kominek w tym domu, przeepicko, tu mamy fotele z pięknym widokiem na całe miasto. Tutaj jest najlepszy widok. Tak mi się wydaje, że z tego wszystkiego jest właśnie najlepszy. Mamy widok na helikopter, na miasto.
Tu mamy takie miejsce, gdzie są książki, do, takie miejsce do pracy po prostu, tu mamy komputer też. I jeszcze na samej górze mamy y, krzypowierzchonka, w którym jest pewnie sypialnia. Oczywiście sypialnia z wielkim, wielkim tarasem, z pięknym widokiem. Tutaj nie ma żadnego jacuzzi ani nic, ale mamy leżaczki, możemy sobie leżeć. Tutaj mamy również sypialnię z kolejnym tarasem, który to jest chyba taki balkon w sumie bardziej. No i tak on wygląda, również jest bardzo, bardzo duży, naprawdę jest ogromny. Także dwie sypialnie i uwaga, łazieneczka z prysznicem tutaj możemy sobie wejść, wszystko tutaj mamy, piękne lustro poświetlane, naprawdę przeepicko. Czuszko, jak ty oceniasz ten domek w ogóle?
Ten domek jest mega epicki, jest najlepszy!
No właśnie, moim zdaniem też jest najlepszy. Wy widzowie napiszcie w komentarzu, który domek waszym zdaniem jest najlepszy. Moim zdaniem ten i tamto mieszkanie za dwadzieścia pięć milionów. Pamiętajcie, że film w każdą środę o piętnastej, niedzielę o dziesiątej, więc subskrybujcie, aby nic was nie ominęło i zapraszam też na mój poprzedni film z Brookhaven, który się tutaj wyświetla, ponieważ jest mega, mega fajny. Siemanko!